Czekaj! Idziemy z tobą.
Ruszamy do Vanaheimu.
Świetnie! Sprawdzimy, co u Frey?
Tak.
Miło, że mogę dołączyć. To co się wydarzyło ostatnio w Vanaheimie? Nadal nie wiem, dlaczego Freya nie chce cię już zabić.
Udaliśmy się do jej wioski, by zdjąć klątwę Odyna. Wtedy zrozumiała, że nie jestem jej wrogiem.
Przegapiłeś ten zabawny moment, kiedy to Brok zawisł tyłkiem do góry w obozie Frejra.
Spotkałeś Frejra? Jaki on jest?
Różni się od siostry. Brak mu jej pewności.
To prawda, ale trochę szybciej wybacza.
I jest kiepskim wodzem.
Ale ma dobre serce. Polubisz go, chłopcze.
Wow! Jak pięknie! I mokro.
A także niebezpiecznie.
Bardziej niż w Hel?
Obóz Frejra jest na prawo.
Nie ma pośpiechu. Niecodziennie chłopak odwiedza nowe światy. No to do obozu. Czas sprawdzić, jak wanowie sobie bez nas radzili.
Trochę martwię się o Freję.
Umie o siebie zadbać.
Mimo to chcesz do niej iść?
Siły jej brata są znikome, a ja mam u niej dług.
Nikogo nie ma. Gdzie się podzieli?
Bądź czujny.
Nie podoba mi się to.
Kratos! Atreusz! Dobrze was widzieć. Nie spodziewałem się was.
Znasz nas?
Chwila! Czy to możliwe? Ty cwany draniu! Ciebie też nieźle widzieć. I to w końcu w ludzkiej postaci. No, prawie.
Więc tak wyciągnęli ci głowę z tyłka. Może przestaniesz być takim ślepym, zapitym, lubieżnym kłamcą. Nawet ja nie byłem taką świnią.
Nie wiem, kim jesteś.
Nie poznajesz swojego dzieła?
Hildiswini! Pamiętasz nasze pierwsze spotkanie z Freją? Po tym jak... O! Bardzo, bardzo cię za to przepraszam.
Dzik Frey.
Jej powiernik i druh. Doradca Wanów. I racja. Byłem wówczas uwięziony w postaci dzika, gdy mnie trafiłeś.
Na mój rozkaz.
Nie. Mój łuk, mój błąd.
To przeszłość. Vanaheim nas teraz potrzebuje. Nawet Mimira. Chodźcie. Tylko uważaj, gdzie celujesz. Już nie mam takiej grubej skóry. Możemy ruszać w każdej chwili.
Dokąd idziemy?
Mam pewną prośbę. Wyjaśnię po drodze.
Gdzie jest Freya? Miała pomagać tu bratu.
Prowadzi poszukiwania Frejra i Bygwira. Schwytali ich Einherjerzy.
Jak to się stało?
Zasadzka. Przybyło ich tu od czasu waszej wizyty.
A co gorsza, niebiańskich wilków nie widziano od wielu dni. Przynajmniej tak sądzę. Niełatwo zorientować się w czasie bez księżyca na niebie.
Bez księżyca.
Jak wewnątrz ich ołtarza.
Ołtarza?
To długa historia. Mamy do nich zajrzeć?
Byłbym wdzięczny. Jest nas mało. A jeśli ktoś może pomóc Skolowi i Hatiemu, to inny gigant.
W porządku.
Freya mówiła, że znasz na to sposób. Nie sprawiasz zawodu. Podążajcie tą ścieżką, a znajdziecie ich kryjówkę. Powodzenia! I nie strzelajcie do dzików.
Myślisz, że naprawdę mi wybaczył tamtą strzałę?
Zaufaj mi. Gdyby ten stary wieprz żywił urazę, to byś wiedział.
Co między wami zaszło?
To co zwykle. Nieporozumienie, sprzeczne interesy, złamane słowo. Niech cię o to głowa nie boli.
Nie boli mnie. Jestem ciekawy.
Ciekawość to nic złego. Podobnie jak prywatność, wiesz?
Dobra, dobra. Łapię.
Mater mine her.
Uwaga!
Uati!
Jalfa! Jalfa!
Moje ataki go nie ranią!
Jalfa!
Uważaj!
Jalfa! Atak z prawej strony!
Vanaheim tak bardzo się różni od innych światów. Jest tu ciepło jak w Svartalfheimie, ale powietrze jest jakieś gęste.
Ygros.
Co?
Ygros. Po grecku wilgotny.
Ygros. Ładnie. Nikt wzmocni całą resztę! Wybuchnie! No, i siedź cicho! I alfa!
Einherjerzy tu byli, uważaj.
Gdzie się podzieli?
Może zeżarła ich jakaś niksa.
Wątpię.
Wiesz, chłopcze, skoro jesteś w Vanaheimie, to znaczy, że odwiedziłeś już wszystkie 9 światów.
Ha, masz rację.
Niewielu śmiertelników może się tym pochwalić. I niewielu bogów. Nawet twój ojciec nie zaszczycił swoją obecnością Asgardu.
Wcale mi się nie śpieszy.
Hildisvini mówił, że schwytano Frejra i Bygwira. Bygwir to ten elf światła, który chciał lepiej poznać bibliotekę w Alfheimie?
Tak jest. Wygnany uczony z żoną wojowniczką, Bejlą.
Za co go wygnano?
Powinieneś sam go spytać, ale stawiam, że chęć zjednoczenia ich ludu była innym nie do końca w smaku.
Czekaj, Bejla to ciemna elfka?
Tak.
Rety. No, to nasuwa jeszcze więcej pytań. Oby był cały. Auka! Niksa wzmacnia całą resztę! Auka!
Za tobą, bracie!
Wyczuwam je tam. To pewnie ich leże.
Cieszysz się, że poznasz Skola i Hatiego?
No wiesz, te twoje opowieści. Dziwnie będzie ich w końcu spotkać.
Czeka cię spotkanie z legendą. Tak czy siak zapowiada się zabawa nie z tego świata.
Halo? Chyba śpią.
No i proszę, legendarne niebiańskie wilki. Zabawa nie z tego świata, mówiłem?
Pamiętasz ich ołtarz? Nie pojawiły się na niebie, póki księżyc nie wrócił.
A potem goniły po niebie za strzałą.
Tak, no to chyba musimy znaleźć księżyc i odłożyć go na miejsce, co? Nie sądziłem, że kiedyś coś takiego powiem.
Einherjerzy zrobili to, co zostało przepowiedziane.
Zdołali zamknąć księżyc w skrzyni, jeśli dobrze pamiętam.
Ale nie wiadomo, dokąd ją zabrali.
Ano, to jest minus wykorzystywania przepowiedni jako mapy. Mało w niej szczegółów.
W pobliskiej wiosce jest obóz wroga. Pilnie strzeżona forteca. Zaczniemy od niej.
Oprócz Hildiswiniego i elfów, kto należy do armii Freyra?
Właściwie to żadna armia. Chociaż Birgir był żołnierzem, a jeszcze wcześniej wędrowcem. Pewnie umie się posługiwać tym wielkim mieczem.
Przyjaźnie nastawiony wędrowiec. Miło.
Einherjerzy.
Chodźmy.
Ne emun gere. Alfa dille.
Uwaga, za tobą! Czapki z głów!
To Bifrost? To znowu ona! Wiedzą, że nadchodzimy. Że też nikogo tu nie ma.
Ukryli się.
Nie wszyscy wanowie są wojownikami jak nasza droga Freya. Ci, którzy przeżyli walkę, wolą ukrywać się w dżungli i wykorzystywać naturę jako tarczę.
Ta ściana, kiedy ją zniszczę, zaatakujemy.
Jasne.
Pusto.
Gdzie są wszyscy? Zaraz, jest skrzynia. Z księżycem. Na dole. To pewnie ona. To na pewno zasadzka.
Tak.
Widzisz?
Uderz tarczą!
Bifrost za tobą! Za tobą, bracie! Za tobą! Atak Bifrostem! Ostrożnie, bracie! Zostałeś Bifrostem! Może to choć trochę zaszkodzi siłom Odyna. Przynajmniej na jakiś czas.
Asgard raczej nie narzeka na niedobór żołnierzy. Gotowi odłożyć księżyc na miejsce? Tak, to zdecydowanie brzmi dziwnie.